Siemaneczko, witajcie serdecznie, przed nami Unababa, coś tam, coś tam, Debris. To jest dosyć dziwne, wiecie, ten nazwa tej figurki, ale zobaczcie sobie, jak ona fajnie wygląda. Myślę, że to jedna z ładniejszych i jedna z większych figurek, jakie tutaj posiadam. Chyba coś koło 30 cm ma. I dość ciekawie się prezentuje. Bardzo przyzwoita. Bardzo sympatycznie wyglądająca. Ok, obiecałem w świetle dziennym i oto ona jest. Jakieś kurde Moskau, coś tam jest, ale to chyba jest tego. To generalnie jest to firma Original Character, także oni zajmują się rysowaniem jakichś tam postaci i na podstawie tego chyba tworzą te swoje figurki. No i bardzo fajną postać stworzyli. Podoba mi się, jestem zadowolony. Mam nadzieję, że wy też się skusicie. Także trzymajcie się, cześć.